Ja uważam, że Polacy mają taką siłę w sobie i takiego ducha, i taką moc, że potrafią się odradzać.
Te groźne projekcje deprawacji młodego pokolenia wygenerowały w Polsce olbrzymi ruch oporu, ruch społecznego protestu. I to potwierdza tezę, że żaden inny rząd, jak rząd Donalda Tuska, jak rząd Platformy Obywatelskiej, nie sprowokował w Polsce tyle inicjatyw obywatelskich.
Że tak powiem, patriotyzm, to nowoczesny patriotyzm u pana prezydenta polega na tym, że razem ze swoją formacją grabi nas, Polaków.
Przyjaciele, wasz wynik to jest nasz wynik. To idziemy my. I my już wygraliśmy. Już wygraliśmy. Bez pieniędzy, bez struktur, pogardzani, odpychani, szkalowani, pluci, opluwani. Ostatnie dni przed końcem kampanii to był popis TVN-u 24 i tym podobnych reżimowych mediów. To były popisy. Osiągnęliście mistrzostwo propagandy. Mistrzostwo. Przebiliście swoje wcześniejsze wzory. Przebiliście komunistów. Jesteście mistrzami manipulacji. W 80% kupieni przez zagranicę. Jesteście straszni. Ale myśmy już wygrali. Myśmy już wygrali. Mamy kilka miesięcy. Wtedy musicie się teraz bardzo mocno przygotować. Drogi TVN-ie 24 i podobne. I wasze...
To, co zrobiliście tuż przed końcówką kampanii, to wasze biało na czarnym czy czarno na białym. Wy jesteście czarni, źli, okrutni. Jeżeli wy potraficie, mało co nie wykończyliście mojej rodziny, mało brakowało, wykończylibyście moją rodzinę, to cóż wy potraficie zrobić ze zwykłym człowiekiem? Stłamsić, zniszczyć, wypędzić. Przyjaciele, chciałem wam serdecznie podziękować. My idziemy do przodu, po Polskę, dla dzieci i wnuków, po to, żeby nasze dzieci mogły wrócić z Irlandii, z Anglii. Polska jest nasza. Potrafisz, Polsko. Polska jest nasza.
Zabiją nas za kraj, chodź, zabiją nas za kraj.
Panie Boże Wszechmogący, daj nam siły i moc wytrwania w walce o Polskę, której poświęcamy nasze życie. Niech z krwi niewinnie przelanej braci naszych, pomordowanych w lochach gestapo i Czeki, niech z łez naszych matek i sióstr, wyrzuconych z odwiecznych swych siedzib, niech z mogił żołnierzy naszych poległych na polach całego świata powstanie wielka Polska.
I nie zostało mi w tej chwili nic! To ja mam do domu wrócić teraz żonie moim dzieciom! Pytam się was, posłowie, panowie!
Nie rozmawiać ze mną, pani rozbije kamerę. Bez mojej zgody prosimy nie filmować, dobrze?
Że Polska była Polską, ponieważ wszystkie problemy obecnie polskie ogniskują się właśnie w tym haśle, które jest znowu niesamowicie żywe. Chodzi o to, że Polska to nie są urzędy, to nie jest rząd. Polska to są ludzie, o których godność, o których jakość życia ktoś musi dbać, władze wybierane przez nas. I niestety trzeba w tych sprawach demonstrować i trzeba popierać ludzi, którzy demonstrują, ponieważ dzieją się w Polsce rzeczy straszne po prostu. Zapomina się w ogóle o narodzie.